Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj bardzo ważny materiał na temat głębokowodnego terminala kontenerowego w Świnoujściu. W ostatnich dniach podpisano umowę dotyczącą budowy nowego wschodniego toru podejściowego do portu w Świnoujściu. Tor ten jest kluczowy dla rozwoju portu, ponieważ pozwoli na budowę terminala i umożliwi przyjmowanie największych statków, jakie mogą wpływać na Morze Bałtyckie. Wygląda więc na to, że inwestycji w Świnoujściu już nic nie zatrzyma i niedługo do portu będą mogły wpływać największe kontenerowce na świecie. Jak będzie wyglądał przebieg prac i jakie dotychczas podpisano umowy? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na portalu kurier szczeciński kropka p l pod tytułem Nowy tor podejściowy do Świnoujścia. Podpisali umowę na kluczowe opracowania autorstwa pani Elżbiety Kubowskiej oraz artykuł na portalu T V N dwadzieścia cztery kropka p l pod tytułem Terminal kontenerowy w Świnoujściu. Jest ważna decyzja. Autor artykułu nie podpisał się. Polskie porty w ostatnim czasie rozwijają się w świetnym tempie. Można tutaj za przykład podać Baltic Hub w Gdańsku, który odniosło ogromny sukces. W Świnoujściu planuje się podobną inwestycję, czyli głębokowodny terminal kontenerowy wraz z nowym torem podejściowym. Media donoszą w ostatnim czasie, że podpisano nowe umowy na realizację kluczowych elementów dla inwestycji. Jak czytamy w lidzie artykułu na portalu T V N dwadzieścia cztery kropka p l. W Urzędzie Morskim w Szczecinie podpisano umowę na przygotowanie studium wykonalności i raportu środowiskowego dla wschodniego toru podejściowego do portu w Świnoujściu. Wartość umowy wynosi blisko dziesięć milionów złotych. Warto zaznaczyć, że przygotowanie tych raportów jest kluczowe dla przeprowadzenia inwestycji. Jak informuje portal T V N dwadzieścia cztery kropka p l. Zgodnie z umową podpisaną w poniedziałek, dokumenty te przygotowuje konsorcjum firm Projmors, Biuro Projektów Budownictwa Morskiego i EcoConsult. Wartość umowy sięga blisko dziesięciu milionom złotych, a czas na przygotowanie dokumentacji to trzydzieści dwa miesiące. Jak wyjaśnił Mateusz Szumalak, szef spółki Projmors, którego wypowiedź czytamy w źródle. Raport środowiskowy jest kluczowy dla uzyskania decyzji środowiskowej, która w przypadku tego projektu jest tym najważniejszym dokumentem. Prace czerpalne nie wymagają pozwolenia na budowę, więc dzięki tej decyzji będzie można ogłaszać postępowanie przetargowe na wykonanie tej inwestycji, czyli pogłębienie toru wodnego do Świnoujścia do siedemnastu metrów. Jak informuje portal T V N dwadzieścia cztery kropka P L, przygotowanie nowego toru wodnego i budowa terminala kontenerowego w Świnoujściu planowane są na lata dwa tysiące dwudziesty siódmy do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego. Wiceminister infrastruktury Arkadiusz Marchewka podkreślił, że planowany port kontenerowy będzie miał znaczenie nie tylko lokalne. Ma obsługiwać ładunki z Polski, ale także wschodniej części Niemiec oraz z Czech i Słowacji. Przypomnijmy, że nabrzeże przeładunkowe terminala w Świnoujściu ma mieć długość około jeden i trzy dziesiątych kilometra, a głębokość siedemnastu metrów, co pozwoli na jednoczesną obsługę dwóch statków oceanicznych o długości czterystu metrów i jednego o długości dwustu metrów. Terminal ma mieć około siedemdziesiąt hektarów powierzchni. Zgodnie z założeniami terminal w Świnoujściu ma docelowo rocznie przeładowywać dwa miliony T U. Do nowego terminala będzie prowadził również nowy tor podejściowy do portu w Świnoujściu. Będzie on przesunięty na wschód, a jego trasa prowadziła będzie wyłącznie po polskich wodach terytorialnych. Nowy tor podejściowy do portu Szczecin-Świnoujście ma mieć sześćdziesiąt pięć kilometrów długości i pięćset metrów szerokości. Jak informują media, nowy tor podejściowy omijać ma sporne wody niemieckie. Ponadto nowy tor podejściowy będzie miał głębokość siedemnastu metrów, a więc zapewni dostęp do portu statkom o zanurzeniu około piętnastu metrów, czyli największym, jakie mogą wpływać na Morze Bałtyckie. Szacowany koszt inwestycji to około dziesięć miliardów złotych, a biorąc pod uwagę przeszłe podobne inwestycje, to koszt może jeszcze wzrosnąć. Jednak w dłuższej perspektywie takie pieniądze mogą się zwrócić. Bez wątpienia inwestycja w Świnoujściu będzie jednym z największych projektów w ostatnich latach w Polsce. Niektórzy komentujący mówią, że Świnoujście będzie mogło stanowić realną konkurencję dla niemieckiego Hamburga. Jednak na razie trzeba myśleć nieco chłodniej i krok po kroku realizować plany. Miejmy nadzieję, że żadne decyzje nie pokrzyżują budowy nowego terminala w porcie Świnoujście. Nowy terminal może dać olbrzymie korzyści finansowe, na przykład z różnego rodzaju podatków i ceł. Zarobić też będą mogły firmy transportowe, które będą przewoziły towary do ostatecznych odbiorców, choć w przypadku niektórych dóbr będzie potrzebny transport kolejowy. Jestem ciekawy, co wy o tym wszystkim myślicie. Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu, co sądzicie na temat nowego toru podejściowego do Świnoujścia.
Zapraszam też do obejrzenia innych materiałów na kanale, między innymi o wieżowcach w Warszawie. Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.